I dzień dobry, dzień dobry, 10 stycznia. My już tutaj powoli się przygotowujemy do wyjazdu.
Do czyszczenia lokalu.
Tak, tu Patryś jeszcze odkurza, a odkurzacz no ma tyle lat co ja chyba, ale działa ciągle. My jesteśmy w centrum Tomaszowa Lubelskiego. Zaczął padać śnieg. A Agnieszka tutaj zostawi kamyczka, którego podjęłaś. Gdzie go podjęłaś?
W Krakowie.
W Krakowie.
Taka zabawa jest, że się maluje kamyczki, wpisuje się kod i one sobie podróżują. Każdy może sobie coś takiego zrobić. Jest na Facebooku taki hashtag kamyczki i tam się daje zdjęcia i wiadomo gdzie te.
Dobrze, gdzie go?
No my go umieścimy tu pod serduszkiem.
Dobrze, to szybciutko, bo śnieg pada, zaraz zmokniemy.
Dobrze. Patryś, połóż. No, tu połóż pod serduszkiem. Nie. Pod serduszkiem. O, tu na dole połóż.
O, miasto Tomaszów Lubelski.
No.
Tam jest kamyczek.
Daleko to nie znajdzie. Tu go położyć.
Dobrze, jest zostawiony. A my teraz idziemy na pierożki. Tutaj troszkę zaspie, tutaj jest pierogarnia i tam sobie idziemy. Tutaj Agnieszka wchodzi do pierogarni. Tutaj pierwsza nam weszła zupka dla Patryczka z chlebkiem, a dla Agnieszki tutaj weszły pierogi.
Pierogi z soczewicą i z kaszą i z serem. To jest pierogarnia i to jest zestaw obowiązkowy pierogi.
A dla mnie kasza i soczewica chyba na pół, czy serem? Nie, kasza i soczewica. A, nieważne.
Kasza i ser.
Kasza i ser. Dobra, jemy. No i my wyjechaliśmy już z Tomaszowa Lubelskiego. Byliśmy u mojego taty. A teraz tutaj przyjechaliśmy na cmentarz jeszcze do mojej mamy, siostry i dziadków. A już tutaj idziemy. Mamy zwykłe znicze i na baterię. Teraz taka technika, że na baterię można zaświecać. No, Patryś jak zwykle z łopatą. Już kiedyś mówiłem, tutaj jest cmentarz rzymskokatolicki, a po drugiej stronie dla prawosławnych. Ale taki zaniedbany trochę, tam chyba nie ma pochówków za bardzo. Och, Agnieszka tankuje. My już opuściliśmy Tomaszów Lubelski, również cmentarz. Patryś tam tutaj śpi. Wracamy do Krakowa. Teraz jesteśmy w miejscowości Sieniawa. Jak to pięknie. A my tutaj mamy przerwę w podróży na jakąś kawkę, na przekąskę. A Agnieszka karteczki wypełnia. Też jest zaproszona na...
Tak, bo jutro idziemy jutro na 3 pięćdziesiątki, czyli razem 150.
No Agnieszka idzie, ja ewentualnie jako osoba towarzysząca.
No.
Idę do Polski.
<laughs> Jeździć do Polski, Boże.
Do Krakowa jedzie.
A pokaż cioci jak, pokaż cioci jak.
No i my właśnie już przyjechaliśmy z Tomaszowa do Krakowa i pierwsze kroki tutaj kierujemy do Asi. Odwiedzamy Asię. O. <laughs> O, proszę. Mamy sprawy.
Tylko czekaj, jak skończy.
No i my już w końcu wracamy do domu, a tutaj cały czas pada śnieg. Zobaczymy, co to będzie jutro.